Hej, witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy poniedziałek. Ten dzień sobie dzisiaj zaplanowaliśmy troszeczkę inaczej niż zwykle, ponieważ nie idziemy od rana na plażę, ale stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie na taki dłuższy spacer. Ja wczoraj takie fajne miejsce znalazłam, gdzie właśnie taka droga dla pieszych plus trochę lasek, takie bardzo ładne wybrzeże i tam się właśnie wybierzemy. Natomiast najpierw lecę do sklepu kupić parę rzeczy. Wiecie co, musiałam przerwać, bo szło bardzo dużo ludzi. Więc tak, ja do tego sklepu idę i muszę kupić dzisiaj ponownie, znaczy muszę, nie muszę, ale chciałam kupić ponownie czereśnie. Mają bardzo dobre czereśnie i wydaje mi się, że w dobrej cenie, ponieważ kilo kosztuje cztery euro, w Niemczech o wiele droższe są czereśnie i są bardzo dobre, bardzo mi posmakował, więc dzisiaj na pewno kupię. No i jak wrócę, jak wrócę z tego sklepu, to wiecie co, coś tam przekąsimy, może jakąś słodką bułkę czy coś i właśnie pójdziemy na ten spacer, bo to miejsce, co ja wczoraj w sumie znalazłam, no super tam było, bardzo ładne wybrzeża, dzikie plaże, no warto tam się przejść i chciałam właśnie pokazać wam również to miejsce, więc, aha, no a później pójdziemy, myślę, na basen i wieczorem pójdziemy sobie właśnie nad morze, tam Tomek pogra w piłkę i tak dalej. A dzisiaj w ogóle do sklepu wybrałam się troszeczkę inną drogą, bardziej, może tak z pięć minut naokoło, ale chciałam wam pokazać jeszcze tutaj okolice. A przede mną jest drugi market Mercadona, typowo hiszpański, ale ja wolę na Konzum, bo tam jest większy wybór. Tutaj w ogóle w Hiszpanii tak stoją kosze na śmieci, tak zawsze na ulicy. Niby też jest segregacja, ale nie wiem, czy to tutaj do końca obowiązuje. No my segregujemy, bo jesteśmy tak nauczeni już w Niemczech wszystko segregować, natomiast tutaj, no i trochę tak dalej od tych śmieci, jak wiecie, jak jest ciepło. Więc tutaj jest ten wielki właśnie market Mercadona. Nie wiem, czy jest taniej, czy drożej niż w Konzumie, natomiast w Konzumie jest większy wybór, właśnie mam wrażenie, czy napojów, czy więcej owoców jest, tak mi się wydaje. Dobrze, moi drodzy, my właśnie powoli się szykujemy, wyszło ładne słońce, bo rano była ta pogoda taka dosyć pochmurna i nie wiedziałam, co z tego będzie, ale pogoda robiła się naprawdę super. I teraz wychodzimy właśnie na taki dłuższy spacer W to takie fajne miejsce, co, o którym mówiłam dzisiaj rano. No tam było naprawdę bardzo ładnie. Ja ubrałam sobie, wiecie co, tą sukienkę z Sinsay, dlatego że wieczorem ubrać jej nie mogę, bo jest tutaj mi wieczorem za chłodno na takie rzeczy na ramionczka. W Chorwacji była bardzo ciepło wieczorem, tutaj natomiast wiecie, na spodenki, na sukienkę jest jak najbardziej ok, tylko dla mnie jest za chłodno iść w czymś takim na ramionczka. No dobra, ale teraz odbiegając już od tematu ciuchów i mody, właśnie zaraz się już zbieramy. Myślę, że tam tak trzeba około dwóch godzin taki właśnie spacer, a później sobie już pójdziemy prawdopodobnie basen, zjemy obiad i polecimy znowu na plażę, tylko tym razem pójdziemy właśnie później, dlatego żeby pograć sobie w piłkę albo w takie paletki właśnie zakupiliśmy tutaj do grania i w to gra wiele osób na plaży, więc to też jest fajna zabawa i ja też w to lubię grać, więc sobie później pogramy, a na razie już właśnie lecimy i się zbieramy. No dobrze, moi drodzy, to mam taki piękny widok właśnie na plażę i ta piękna góra. Tu są trochę kamieni i tutaj wczoraj ludzie się kąpali i opalali, natomiast dzisiaj ich tutaj nie ma. No nie wiem, może, że mm, wrócą później, ale tu było sporo ludzi wczoraj. Tylko będzie to trochę niewygodnie na tych kamieniach. A my idziemy cały czas prosto do góry i tam taki mały... Co tam będzie? No takie, takie miejsce, gdzie można poćwiczyć. Taka siła, o właśnie siłownia na powietrzu. Dzisiaj właśnie namówiłam chłopaków na to wyjście takie bardziej spacerowe od rana, bo żeby troszkę spalić kalorii, bo wiecie co, tutaj jednak mm, jemy troszkę więcej, w sensie może nie ilościowo, ale więcej kalorii przyjmujemy właśnie przez te wszystkie napoje, chipsy, bułeczki i tak dalej. Wiadomo, tego na co dzień nie jemy, tam pewnie w, no w sobotę, w piątki czasami jemy, ale tutaj jednak codziennie bułki słodkie, jakieś chrupki. Lody nawet nie, bo tutaj lody są takie dla mnie średnie. W Chorwacji były lepsze i we Włoszech były również lody lepsze. Natomiast tutaj po prostu nadrabiamy kaloriami innymi produktami, więc dzisiaj właśnie taki lepszy, większy spacer, właśnie na trochę spalenie tego wszystkiego.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care Got what you can't afford. Memories are in what you explore. So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Wracamy już z tej wycieczki i muszę Wam powiedzieć, że ta droga była bardzo fajna, super miejsce do zwiedzenia. No, no trochę nam to zeszło, bo ponad dwie i pół godziny. Natomiast bardzo ładne wybrzeże, dużo ławek do posiedzenia, jeżeli ktoś po prostu chce chwilę odpocząć. Bardzo ładne miejsce w ogóle do zwiedzenia. Natomiast trochę się zmęczyłam, bo jednak jest ciepło, ale fajnie tam od morzu zawiewa, więc super jest to miejsce godne polecenia i fajnie, że tam w sumie poszliśmy. Tylko jak mówię, no trochę się zmęczyliśmy, no ale to jednak, że tak powiem, jak dobry, jak dobry trening, którego w sumie tutaj ani razu jeszcze nie zrobiłam, ale w sumie wakacje czy na urlopie rzadko jakiekolwiek treningi wykonuję. Bardziej skupiam się właśnie na takim chodzeniu czy na... Przychodzę do Was chwilę pogadać. Wiecie co, na ten basen jednak nie poszliśmy, przyszliśmy do, do domu, zjedliśmy obiad. Dzisiaj były takie hamburgery, całkiem nawet dobre te hamburgery wyszły, bo wczoraj właśnie mąż zamówił z restauracji hamburgera i tam właśnie spojrzałam, co tam było w środku i zrobiłam to podobnie. I oni to robią często hamburgery w ogóle z awokado, więc też tak zrobiliśmy i były bardzo dobre. Natomiast po tym jedzeniu nas strasznie zmogło, no zmęczeni byliśmy po tych, po tym łażeniu tam, bo tam jednak trochę się zeszło. Na ten basen nie poszliśmy, każdy przysnął, natomiast teraz już wyruszymy na plażę. Chyba jest około godziny czwartej mi się wydaje. Pójdziemy, wiecie, tam może na dwie trzy godziny. Poleżymy sobie, trochę chłopaki pograją w piłkę.
Ja natomiast już nie mam żadnej książki do czytania, bo tą właśnie terapeutkę skończyłam już chyba dwa dni temu. Bardzo fajna książka, polecam, fajny taki thriller. Natomiast no, mogłam była wziąć drugą książkę, ale bałam się o ten bagaż, więc wolałam nie przesadzać. Więc teraz no, leżę na plaży i w sumie tylko już obserwuję, co się wokół mnie dzieje. Natomiast na tej plaży już widzę, że jest sporo ludzi. Tutaj w ogóle, tak przynajmniej na tych hiszpańskich plażach jest tak, że um, jak już wcześniej wspomniałam, oni po południu tak schodzą z tej plaży, trzynasta, czternasta, tak momentalnie się robią pustki na plaży i wszyscy schodzą na obiad, a godzina, wiecie co, szesnasta, siedemnasta, no osiemnasta są takie tłumy na plaży, jakby to było rano. Ale wtedy jest bardzo przyjemnie, bo wiecie, nie ma takiego mocnego słońca, można posiedzieć. Oczywiście my bierzemy dalej parasole, bo jednak to jeszcze słońce praży, ale już można w cieniu pograć właśnie w piłkę, ten piasek już też tak mocno nie parzy, więc też jest fajna właśnie opcja na tej plaży, by coś innego porobić niż tylko leżeć i w sumie jeść. Także właśnie my się teraz już zbieramy. Tam przyszykowałam trochę też prowiantu, wiecie, jakiś arbuz, jakieś jeszcze chrupki wzięłam w razie W, jakbyśmy tam jednak posiedzieli dłużej. Chociaż wiecie, tam też są restauracje, można kupić jakieś naczosy czy coś na plaży, ale jednak no dzisiaj chyba już tego robić nie będziemy, bo jednak e, przesadziliśmy z tą ilością hamburgerów dzisiaj. I myślę, że dzisiaj już więcej wychodzić wieczorem też nie będziemy, bo wczoraj byliśmy na długim spacerze. E, I tam po drugiej stronie mm, góry mm, byliśmy w sumie pierwszy raz e, w, teraz na tym wyjeździe. Ile tam było ludzi i turystów, to tam nie można było przejść. Jednak nasza strona tutaj jest taka spokojniejsza, to jest mniej turystów, a tam to naprawdę, ja bym była w Makarskiej, tak się czułam, była tłuma ludzi. Tłum ludzi. Natomiast no, dla nas jednak jest tutaj ta lepsza ta strona, bo jednak jest e, spokojniej. No dobrze, moi drodzy, ja będę w sumie kończyła. Znaczy pożegnam się z wami z tego miejsca, a może jeszcze nagram jakieś urywki później z plaży, żeby pokazać właśnie, jak ta plaża wygląda po południu, bo mówię, tam jest masa ludzi, no i takie typowe plażowanie po południu tutaj jeszcze występuje, więc to tam takie było wielkie zdziwienie. Dobrze, dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się już następnym razem. Pa!